Dzień dobry, witam Was dzisiaj w takich pięknych okolicznościach przyrody. Po prostu pogoda zrobiła nam psikusa na prima aprilis i spadło mnóstwo śniegu i ten śnieg ciągle pada. Mimo wszystko ja się cieszę, dlatego że każda kropla wody jest na wagę złota. Kochani, dzisiaj taki bardzo ciekawy temat dla osób, które zaczynają swoją przygodę z ogrodem. Zaczynają zarówno z uprawami warzyw, jak i owoców, czyli ogrodnictwo dla początkujących. Opowiem Wam o takich 15 zasadach, których moim zdaniem warto się trzymać, kiedy zaczynamy swoją przygodę z ogrodem, po to, żeby uprawiało nam się wszystko po prostu łatwo, przyjemnie, no i żeby te efekty były jak najlepsze. Podzieliłam wszystkie te moje porady na 15 takich punktów, które krok po kroku pokażą Wam, w jaki sposób radzić sobie z tym naszym własnym kawałkiem ziemi. Ten filmik może będzie troszkę długi, ale zapaszcie sobie coś do picia, odetchnijcie, odpocznijcie i zapraszam. Punkt pierwszy. Uprawiaj zawsze to, co lubisz, bez względu na to, czy są to warzywa, czy owoce, czy kwiaty. Po prostu kiedy zaczynasz ze swoim ogrodem, to skup się na tym, co ty lubisz jeść i co ty lubisz oglądać. Młodzi, początkujący ogrodnicy często tak rzucają się na tak wiele takich różnych roślin, których nie znają, albo takich, które im nie smakują, jeżeli chodzi o warzywa na przykład, czy owoce. I to prowadzi często do frustracji, dlatego że napracujemy się przy tym, a te efekty w sumie no to tak nam się zbytnio nie podobają, więc zawsze na początku stawiaj na to, co ty lubisz. To wtedy to da ci ogromną satysfakcję, no i przede wszystkim będziesz mieć taki motor napędowy do działania, żeby robić więcej i więcej. Punkt drugi. Skup się na roślinach, kilku, tylko i wyłącznie kilku, żeby się nie zniechęcić. To właśnie nawiązuje do tego pierwszego, wcześniejszego punktu. Jeżeli tak od razu zaczniesz się rozdrabniać i uprawiać dziesiątki, a nawet czasami zdarza się, że setki roślin, to uwierz mi, że w pewnym momencie się pogubisz. Po prostu zniechęcisz się, tego będzie za dużo, bo każda roślina ma inne wymagania, każda potrzebuje czegoś innego i jeżeli my tak rozłożymy te swoje siły na tak wiele rzeczy na początku, no to o zmęczenie jest bardzo szybko i łatwo, a to powoduje, że tak zastanawiamy się, czy rzeczywiście to ogrodnictwo jest dla nas, a może jednak nie, bo tej pracy jest tak dużo, każda roślina potrzebuje czegoś innego. Skupcie się na początku swojej ogrodniczej drogi na kilku roślinach, maks kilkunastu, a na pewno będzie dobrze, ja Wam to obiecuję. Punkt trzeci.
W pierwszym roku warto kupić trochę rozsad, warzyw i kwiatów i trochę wysiać. Chodzi o to, żeby nie skupiać się tylko i wyłącznie na przykład na własnych wysiewach, bo bardzo jest to możliwe, że Wam się po prostu nie uda, że rozsady nie wykiełkują albo padną, albo wysiejecie za szybko, za późno, że coś będzie nie tak. A jeżeli Wy sobie w pierwszym roku kupicie trochę rozsad i trochę samodzielnie wysiejecie, to nawet jeżeli z jednymi czy drugimi coś miałoby się nie udać, to zawsze właśnie macie te drugie, tak dla bezpieczeństwa. Na przykład ja w pierwszych latach robiłam tak, że wysiewałam sobie pora i selera, ale jednocześnie trochę rozsad sobie kupiłam, bo nie wiedziałam, czy te moje pory i selery sobie dadzą radę, czy mi nie zmarzną, czy ja w ogóle jestem w stanie wyhodować ładne sadzonki. I dopiero z czasem zauważyłam, że wszystko jest w porządku, nawet jeżeli na początku te rozsady wyglądają słabo, to w miarę upływu czasu one wyglądają coraz lepiej i wyrastają i ja nie muszę się już posiłkować tymi moimi awaryjnymi kupnymi. I to samo będzie dotyczyło kwiatów. Jeżeli nie mamy doświadczenia, a bardzo, bardzo chcemy mieć na przykład kwiaty z własnej rozsady, z własnych wysiewów, to dla pewności chociaż jedną roślinkę kupcie sobie gotową w ogrodniczym, na targowisku, gdzieś w jakimś markecie. I wtedy będziecie mieć taki spokój wewnętrzny, że nawet jak się nie uda, no to się uda. Punkt czwarty. Nie rzucajcie się na głęboką wodę. Słuchajcie, jeżeli zaczynacie ze swoim ogrodem, to przygotujcie sobie na początku na przykład jedną rabatę ozdobną i mały warzywnik. Ja widziałam już w swoim życiu osoby, które zaczynały i startowały z warzywnikiem i od razu były to po prostu <laughs> hektary wręcz. Tu żartuję, ale bardzo duże, duże powierzchnie i tego się nie dało obrobić. Uwierzcie, każdy ma jakieś swoje możliwości, a tym bardziej, kiedy startujemy na przykład na nowym miejscu, na którym w tamtym roku był trawnik. To wyobraźcie sobie na przykład, ile chwastów jest w tych pierwszych latach. Jak taka osoba, która zaczyna, ma dużo na głowie, jak musi się dużo nauczyć, jak musi dużo obserwować. Im większy jest areał tej uprawy na początku, tym większa jest szansa, że się po prostu szybko zniechęcimy. A nie o to chodzi, bo w całej tej uprawie chodzi o to, żeby to robić z przyjemnością, więc im mniej na początku, tym tak naprawdę więcej. Mały warzywnik, jedna, maksymalnie dwie nieduże rabaty. Miejcie mniej, ale niech to będzie maksymalnie wypielęgnowane i piękne. Punkt piąty. Nie spinajcie się. Słuchajcie, nie wszystko musi być tak idealnie jak na Instagramie. To nie chodzi o to, żeby każda wasza uprawa, rabata czy warzywnik wyglądały tak, jak te zdjęcia, które są prezentowane w mediach społecznościowych.
Wiecie doskonale, a przynajmniej podejrzewacie, że to, co się nam pokazuje w mediach, to jest bardzo często taka rzeczywistość podrasowana. No nic, co jest brzydkie, nie ma takiej oglądalności jak to, co jest piękne. Dlatego we wszystkich tych programach takich ogrodniczych, na wielu kanałach też ogrodniczych, pokazuje się idealne, wypielęgnowane, zadbane ogrody, które, wiecie, istnieją, ale nie są takim standardem, szczególnie jeśli ktoś zaczyna. Więc jeśli zaczynacie, to nie dajcie sobie wmówić, że nie możecie mieć ani jednego chwasta, że wszystko musi być równiutko, że musicie włożyć ogromne pieniądze w zakup jakichś bajerów, grządek, włóknin i cudów na kiju, bo wam to jest na początku po prostu niepotrzebne. Startujcie z ograniczonym areałem, możliwościami, ale miejcie z tego radość, bez spinania się, bez takiego nadmiernego stresu, a na pewno na koniec sezonu odetchniecie z ulgą i powiecie: fajnie było. Wcale nie musiałem się, czy nie musiałam się tak bardzo denerwować. Punkt szósty. Porażki to nauki. Nie ma czegoś takiego jak porażka, całkowite jakieś utrata na przykład plonów czy sezonu. Każda porażka to jest jakaś nauczka na przyszłość. To jest coś, co pozwala nam zdobyć nowe doświadczenie. Przyjmujcie swoje porażki z rezerwą. Jeżeli coś padnie, uschnie, jeżeli coś zjedzą mrówki, jakieś drzewko podkopie nam nornica czy kret, to się zdarza. I słuchajcie, to będzie się zdarzać zawsze. Ja powtarzam bardzo często, że ogrodnictwo to jest sztuka po pierwsze kompromisu, a po drugie cierpliwości. Ogrodnik musi mieć ogromną cierpliwość do różnych porażek i przyjąć je tak, że one się będą zdarzać. I my czasami nie mamy wpływu na to, że coś nam się nie uda, bo to może być po prostu kwestia nawet pogody w sezonie albo jakichś tam zdarzeń, które są poza naszą jurysdykcją. Jeśli się nie udaje, machnijcie na to ręką, spróbujcie jeszcze raz, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o ten efekt. Chodzi o radość i o przyjemność tego, co robimy. A to jest w tym wszystkim może nie najważniejsze, ale bardzo ważne. I punkt siódmy. Nie kupujcie na początku drogich gadżetów ogrodniczych. Słuchajcie, nie dajcie sobie wmówić, że wy potrzebujecie po prostu takich rzeczy jak jakieś skomplikowane preparaty, jakieś wymyślne elementy architektury ogrodowej, czy takie bardzo, bardzo drogie narzędzia. Owszem, dobrze jest zainwestować w coś lepszego, jeżeli my wiemy, że my będziemy ten ogród prowadzić, że to będzie coś na lata, ale kiedy wy startujecie i wy nie wiecie jeszcze, czy wy to polubicie, czy w ogóle tego nie polubicie, to proszę was, nie dajcie sobie wmówić z różnych miejsc, że potrzebujecie jakichś tam wymyślnych rzeczy, żeby uprawiać swój ogród. Słuchajcie, powiedzmy sobie szczerze, 50, 100 czy 200 lat temu nie było takich cudów, jakie są prezentowane teraz jako must have do ogrodów. I jakoś świat przetrwał, rośliny rosły, liczba gatunków powiększała się z roku na rok, z dekady na dekadę i ogrody też były piękne. Często producenci i osoby, które sprzedają różne rzeczy, starają się nam wmówić, że my potrzebujemy takich drogich ogrodniczych gadżetów, bo wiecie, to jest modne i to bez tego to się nic nie uda. Nieprawda. Ogród możecie prowadzić z kubką obornika, łopatką, szpadlem, grabiami i konewką z wodą deszczową. No i kilkoma nasionami czy sadzonkami. <laughs> Może nie kilkoma, ale paczką. I da się. I nie potrzebujecie tego wszystkiego, co jest prezentowane jako niezbędne, tych wszystkich produktów sztucznych, preparatów jakichś. Owszem, później w miarę upływu czasu na pewno będziecie chcieli to wypróbować. Może będziecie mieć więcej pieniędzy albo stwierdzicie, że no wasz ogród w sumie to już wymaga takich rzeczy. Ale na początku absolutnie, jeżeli stracicie dużo pieniędzy, to to ogrodnictwo całe może wam się szybko znudzić, bo stwierdzicie, że w sumie to jest fajne, ale to tyle kosztuje, to takie drogie hobby. Nie. Ogrodnictwo nie jest hobby droższym niż inne hobby. A jest też jednym z takich hobby, które potrafią nam dać korzyść. Nie tylko w postaci przyjemności, oglądania czy smakowania, ale też zdrowia. Punkt 8. Zapisujcie swoje wnioski. To jest bardzo dobry sposób. Słuchajcie, warto mieć może nie tyle jakieś konkretne kalendarze ogrodnicze, jakieś planery ogrodników. To jest wszystko fajne, ale powiem Wam, że testowałam już kilka takich rozwiązań i wiem jedno. Każdy ma inny tryb pracy w ogrodzie, każdy ma inne upodobania. I nie ma takiego planera, który byłby uniwersalny dla każdego. Więc najlepszy planer to będzie taki, jeżeli Wy weźmiecie sobie po prostu zeszyt, długopis i zaczniecie zapisywać to, co Wy uważacie za słuszne. Co warto sobie zapisać? Na przykład zrobić sobie plany na wysiewy rozsady i plany na wysiewy do gruntu. Warto na przykład wypisać sobie jakieś fajne odmiany roślin, które mieliście albo widzieliście u kogoś Z zamysłem takim, żeby pozyskać nasiona czy sadzonki. Warto zapisywać sobie wnioski z tego, co Wam się udało, a co nie. Na przykład możecie sobie zapisywać, ile czasu zajmuje kiełkowanie na przykład selera czy pora, ile kiełkowanie pomidorów, albo ile czasu od sadzenia pomidora zerwaliście pierwsze owoce w konkretnym sezonie. To pozwoli Wam przełożyć sobie całą tą pracę na konkretne etapy i wiedzieć, jak musicie te swoje zadania podzielić, żeby ze wszystkim zdążyć, ale żeby się też <clears throat> zbytnio nie śpieszyć. Przepraszam, coś troszkę boli mnie gardło. <clears throat> Czyli zapisujcie. Jeśli lubicie, to ja uwielbiam robić notatki wszelkiego typu i one bardzo mi pomagają i mam wrażenie, że nawet jeżeli to nie jest sposób, który do Was przemawia, to warto spróbować, bo być może akurat podchwycicie tego bakcyla i to Wam w czymś pomoże, a zawsze warto. Punkt 9. Postaw na rośliny proste w uprawie i to jest bardzo ważne. Na początku tacy ogrodnicy często rzucają się na takie rośliny, które niestety wymagają bardzo dużo wiedzy, czy już jakiegoś tam podstawowego doświadczenia w uprawie, żeby się udały. I powiem Wam z własnego doświadczenia, że na przykład moim zdaniem takimi roślinami są pomidory i kapusty. Jeżeli nie mamy w ogóle bladego pojęcia o marchewce, to możemy ją wysiać i zostawić na cały rok i ona nam najprawdopodobniej, <laughs> raczej na 90% urośnie i będzie ok. A jeżeli my tak samo nie mamy bladego pojęcia na przykład o kapustach czy pomidorach, kupimy sobie sadzonkę, posadzimy ją i zapomnimy do końca sezonu, to najprawdopodobniej nic z tego nie będzie. Czyli jeżeli zaczynacie, to zacznijcie od roślin prostych, czyli od na przykład warzyw korzeniowych, buraki, marchewka, pietruszka. Powinno Wam się to udać zawsze. Jeżeli wysiejecie w odpowiednim terminie, uda się zawsze. Zacznijcie też na przykład od zakupu gotowej rozsady selera i pora i od wysiewu fasolki do gruntu i koperku. I to taka podstawa na pierwszy rok może być. Oczywiście możecie do tego dołączyć ogórki i też sobie posiać lub kupić gotową rozsadę. I ten zestaw będzie taki naprawdę podstawowy, jeżeli chodzi o warzywa i powinno Wam się w pierwszym roku czy tam w drugim roku udać. A jeżeli już Wam się uda, no i trochę się z tym tak obcykacie, to w następnym roku możecie nawet dołączyć sobie dodatkowe warzywa i coraz trudniejsze, albo coraz wcześniej próbować je sadzić czy siać. Wszystko w miarę doświadczenia. Nie od razu Kraków zbudowano. Punkt 10. Zaopatrzcie się w takie podstawowe minimum ogrodnika, czyli w to, co jest naprawdę koniecznie potrzebne albo przynajmniej przydatne, żeby prowadzić ogród i na początku nie wydawajcie pieniędzy na nic poza tym.
Naprawdę, proszę Was, a będziecie mi dziękować za tą radę. Na początku kupcie sobie konewkę. Najprostszą, najzwyklejszą plastikową konewkę, najlepiej taką 10-litrową, bo mieści się w niej dosyć dużo wody, ale no nie jest zbyt ciężka, dlatego że taka lekka z plastiku fajnie się to nosi. Doniczki. Jakieś doniczki na rozsady, czyli coś do wysiewu, takie małe doniczki P7 lub P9, albo multiplaty, albo jeśli nie chcecie tego kupować, no to korzystajcie z takich pojemników z recyklingu, na przykład kubków po jogurtach, śmietanach, lodach, po pieczarkach, będzie ok. Zaopatrzcie się w nasiona. Sprawdzajcie, żeby te nasiona były świeże, żeby miały długi termin przydatności do wysiewu. No i jeśli macie możliwość, no to kupujcie w takich miejscach, w których wiecie, że nasiona były przechowywane w dobrych warunkach. Zaopatrzcie się w grabie, szpadel, łopatę, widły i wiaderko. Jakiekolwiek, plastikowe, może być nawet po czymś. I warto do tego mieć też rękawiczki i sekator. I to jest wszystko. Wszystko, czego potrzebujecie na początku. Nie potrzebujecie absolutnie niczego. No oczywiście, jeżeli chcecie coś sadzić z gotowych sadzonek, no to też rośliny i rozsady. To też warto się w to zaopatrzyć. Punkt 11. Czerpcie wiedzę skąd się da. Słuchajcie, ogrodnictwo to nie jest coś, co nagle przyjdzie jak jakieś oświecenie, że my sobie siedzimy i nagle spływa na nas z wszechświata cała wiedza o uprawie roślin. Tak się nie dzieje. Żeby to się udawało, żebyśmy mieli z tego taką prawdziwą przyjemność, żebyśmy mogli komuś poradzić, co robić, jak robić w takiej kryzysowej sytuacji, no to musimy czerpać po prostu wiedzę. Warto sobie kupić jakąś podstawową książkę, taką ogólną książkę o ogrodnictwie. Oczywiście warto czytać jakieś materiały w internecie, artykuły, blogi. Możecie zapoznawać się z informacjami w jakichś artykułach, w czasopismach na przykład ogrodniczych, tylko one często są już dla takich osób o level wyżej, takich bardziej zaawansowanych. No i oczywiście korzystajcie z filmów na YouTubie czy w innych serwisach. Chłońcie tą wiedzę. Bez niej ogrodnictwo jest bez sensu, bo musicie bazować tylko i wyłącznie na doświadczeniu i tracicie kolejne lata, czas, pieniądze, miejsce na coś, co po prostu może się nie udać. Punkt 12. Poczujcie radość płynącą z rozwoju roślin. Moim zdaniem obserwowanie tego, jak małe nasionko przeistacza się w kiełek, później w mikroroślinkę, a następnie bujną, piękną roślinę, która wydaje owoce albo zachwyca nas kolorami, jest po prostu fenomenalne.
To trzeba czuć. Ogrodnictwa nie można pokochać. Jeżeli ktoś nie lubi tak <laughs> zwanego grzebania się w ziemi, nie lubi zabawy z tymi roślinami, nie jest to dla niego, to on tego nie poczuje. Jeżeli wy to czujecie, jeżeli na przykład macie rośliny domowe, doniczkowe i uwielbiacie patrzeć, jak rosną, to najprawdopodobniej pokochacie też takie ogrodnictwo zewnętrzne, czyli uprawę warzyw, owoców i roślin ozdobnych. Trzeba się w to wczuć. Rano w niedzielę wyjść do ogrodu i poczuć zapach tej rosy, posłuchać tego szumu drzew, śpiewu ptaków, popatrzeć, jak roślina rozkłada swoje listki do słońca. Jeżeli tego nie czujemy, to słabo to widzę. Punkt 13. Zarezerwuj sobie czas. Ogrodnictwo wymaga czasu. I bez względu na to, jaki mamy ogród, czy to jest taki ogród, wiecie, użytkowy, taki z warzywami, owocami, z sadem, czy to jest ogród typowo ozdobny, czy też mieszany, to my musimy jakiś czas poświęcić. Oczywiście są takie ogrody ozdobne, które robi się tak naprawdę raz i robi się je z wykorzystaniem nasadzeń iglaków, roślin takich wieloletnich, bylin i na przykład trawnika. Wszystko jest to ściółkowane jakimiś agrotkaninami, wysypywane korą czy kamieniami i to jest na lata. Robimy to raz i już właściwie prawie tam nie dokładamy żadnej pracy oprócz jakiegoś sezonowego cięcia czy koszenia tej trawy. Ale w większości przypadków te nasze ogrody jakiejś pracy wymagają, więc musicie, słuchajcie, mierzyć siły na zamiary. Jeżeli wy początkującymi jesteście, startujecie z tym ogrodnictwem, no to zastanówcie się, ile macie czasu, powiedzmy, w tygodniu. Czy to jest godzina, czy 2 godziny, a może cała sobota, cały dzień. I dopasujcie te wasze uprawy do tego czasu. Bo nie ma nic gorszego, jak wziąć sobie na głowę ilość pracy, której fizycznie nie jesteśmy w stanie wykonać, albo wręcz przeciwnie, zrobić taki pomysł, który jest <laughs> zbyt mały, a okazuje się, że mamy dużo czasu i moglibyśmy zrobić wiele więcej i czujemy niedosyt. Ja wiem, że to też jest kwestia doświadczenia i tak nie mając żadnego, nie wiemy, ile będziemy razy musieli w miesiącu pielić, jak często musimy podlewać i wiele, wiele innych prac, ale przede wszystkim czas. Musicie wiedzieć, że taka jednostka czasu jest w waszym zasięgu i dopiero wtedy można startować z ogrodem. Punkt 14. Twórz przestrzeń, w której odpoczniesz z przyjemnością.
Nie sztuką jest zapatrywać się na ogrody, które widzimy w internecie, w filmach czy w czasopismach. Sztuką jest stworzyć sobie taką przestrzeń, w której my będziemy się czuli dobrze. Bo jeżeli przygotujemy dla siebie miejsce, w którym dobrze nam się odpoczywa, pije kawę, bawi z dziećmi, odpoczywa z partnerem, czyta książkę, to my będziemy tam chcieli przebywać, będziemy chcieli tam pracować, ulepszać to miejsce, doskonalić. To będzie po prostu nasze miejsce na ziemi. A jeżeli my będziemy bazować na jakichś gotowcach, które no niby są piękne, być może też modne, ale tak nie do końca pasują temu, co nam gra w duszy, to uwierzcie, że praca tam nie będzie przyjemnością, <laughs> a przynajmniej nie będzie czymś, do czego będziemy chcieli <laughs> szybko biec na przykład po pracy. Bo to jest tak, że jeżeli robimy to, co lubimy, to robimy to całym sobą, robimy to z przyjemnością i po prostu biegniemy w te pędy, żeby trafić w to miejsce, gdzie będziemy tą naszą cudowną pracę wykonywać. A jeżeli my robimy coś z przymusu, no to co ja Wam będę mówiła? Doskonale wszyscy wiecie, jak pracuje się z przymusu. Ani z tego przyjemność, ani efekt. Więc jak macie mieć swój ogród, to niech on będzie wasz i nie słuchajcie się innych porad, że to ma tutaj nie rosnąć, to powinno być niższe, to wyższe. Nie. To jest Twój kawałek podłogi, Twój ogród i on ma wyglądać tak, jak Ty chcesz. Nie tak, jak chcę ja, czy jak się podoba pani sąsiadce. Tak, jak się podoba Tobie, oczywiście w ramach tam prawa i możliwości jakiegoś współżycia sąsiedzkiego, ale ogród ma być Twój. Na tym filmie zrobię dwa w jednym. Będę opowiadała o ogrodzie dla początkujących i pokażę filmiki i zdjęcia prezentujące swoje sadzonki na stan 1 kwietnia. Na tych filmach i zdjęciach brakuje tylko sadzonek pomidorów i papryki, które mam w innym budynku, a tak to zobaczycie, w jakim stanie są moje rośliny, które wysiewałam w tym roku.
I punkt 15, ostatni. Planuj długoterminowo. Planuj, a wtedy nie zniszczysz tych efektów swojej dotychczasowej pracy.
Rób sobie plan. Zakładaj, co chcesz zrobić na przykład na początku sezonu, wiosną, co będziesz robić na przykład latem, co pod koniec sezonu. Musisz mieć jakiś plan, jakiś pomysł na siebie, na swój ogród, no bo wtedy wiadomo, że łatwiej jest rozłożyć sobie te zadania, łatwiej jest to wszystko jakoś ogarnąć, no i też nic nas nie zaskoczy, tak, bo wiemy, kiedy co mamy zrobić, wiemy, do czego dążymy, a jeżeli do czegoś dążymy, no to mamy ochotę, tak? Jeżeli mamy jakiś plan, to łatwiej nam się pracuje, dlatego że widzimy te poszczególne efekty, chcemy iść dalej, chcemy osiągać coś więcej i to jest też bardzo motywujące. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego <laughs> z tego całego mojego wywodu. Mam nadzieję, że w czymś Wam pomogłam, że to początkujące ogrodnictwo będzie trochę takie jaśniejsze, będzie prostsze i przede wszystkim spokojniejsze. Pamiętajcie, żeby się nie zrażać. <laughs> Jeżeli ktoś powie Wam, że ły, wy nie potraficie, to się nie tak robi, słuchajcie. Każdy początkujący popełniał błędy. Każdy uczył się nie tylko na swoich błędach, ale też na błędach innych osób. Puśćcie mimo uszu wszystkie nieprzyjemne komentarze i róbcie swoje. A gwarantuję Wam, że za jakiś czas dojdziecie może nie do perfekcji, ale do takiego etapu, kiedy to wszystko będzie naprawdę piękne. Wy patrząc na swój ogród z rana, w pierwszych promieniach słońca będziecie czuli radość, satysfakcję, a inni ludzie będą wykazywali po prostu podziw. Ściskam Was gorąco, trzymam kciuki za Wasze ogrody, żeby Wam się ze wszystkim udawało, żeby było więcej uśmiechu <laughs> i sukcesów niż porażek. I do usłyszenia.